Hej, hejo, bo ogólnie dostałam e, taki kalendarz adwentowy i em, otwieramy e, numer jeden teraz, e, tylko numer jeden na razie, bo i nie będę otwierać przez kilka dni, dlatego że no, przecież jest teraz dwudziestego ósmego listopada, tak. O Boże! Bardzo ładny ten kalendarz, już zrobiłam zdjęcie, zdjęcia zrobiłam już. I tak, i ogólnie to... Jedną ręką to tak... Uuu, co to jest? Jak widzicie, to jest um, body lotion. Tutaj jest pięćset, pięćset um, mililitrów, ja tak powiem skrótem. I o Boże, ale on ładny. I to jest od Spa X U Spa X U Sives. Światło się pojawiła. I jak widzicie, yy, gdzie jest numerek dwa? Okej, numerek dwa. Numerek dwa, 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 dwa. Co to jest? Ej, ja muszę to mieć! Jak to się wyjmuje? Tak, nie będę tego wyjmować, ale to jest taki żel. To jest żel do ciała. Zamykam. <laughs> I no, i e, jeszcze numer trzy i kolejne sześć, nie. I numer trzy i y, no. I y, może wszystko y, sobie otworzymy, a później po prostu, no. Mm, tak, okej. Szukam numer trzy. Y, szuk- szukałam i nie widzę numer trzy. Tutaj jest trójka! O Boże, o tutaj jest trójka, widzicie? On jest bardzo ładny, ten kalendarz. Tak, e, ale jak się go otwiera? O tu. O, to jest taki szepek. Szepek nie będę wyjmować, szepku akurat. E, bo ogólnie to... A teraz numer cztery. Numer cztery widać przy boku. Dobrze. E, jak otworzę, to do was wrócę. Okej. Okej, znalazłam taki fajny Sweat Spark i on jest bardzo fajny, zobaczcie, taki, taki czarny i tutaj jest pięć, pięć, pięćdziesiąt mililitrów, tak jak przy tamtym kremie, chyba. <laughs> Nie pamiętam już. I teraz piątka. Gdzie piątka? Widzicie tu gdzieś piątkę? A, tu, tak łatwo znalazłam akurat.
No, co takie długie to jest? <gasps> Tutaj jest taki y, drugi, tylko taki bardziej um, y, białe. Numer y, o, tutaj. Udało się, nie, nie udało się, więc jeszcze raz. Wow. To chyba jakaś... Nie wyjmuję. Ta róża jest normalnie piękna. Ta róża jest taka piękna. To jest mój sposób. Um, tak. I kolejne, y, czyli gdzie siódemka? O, tu jest siódemka. <laughs> Chyba muszę użyć swojego triku. Trzy, dwa, jeden. Okej, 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 okej. O, tutaj jest kolejne takie i to jest siódemka. O, chyba zamykamy. I będę mówić tylko przy tym, ile mamy, przy którym jak nie zapomnę, dlatego że ja mogę zapomnieć. E, powiedzieć, ile to jest model takiego pieska sobie otworzymy, więc chyba kolejna sztuczka. Dobrze. <gasps> Ej, czy to nie są te same? Włożyli prawie te same. Ale to nic, będę mieć e, zapas, bo to chyba są inne. Bo przecież mają inną zakrętkę. Nie wiem, czy widzieliście, ale spróbuję wam... Okej, jeszcze raz pokazać. Mm, tak, weźmiemy, wsadzamy paluszek i tak. E, dobrze, e, tak. Mm, to teraz nu numer dziewięć. Gdzie numer dziewięć? Okej, <laughs> dziewięć. Tak, jedną ręką to otwiera to tak niełatwo, ale jakoś sobie daję radę. Kolejne spa. Kolejne spa. Dobrze. Mm. dziewięć. Dziesięć. I będę używać jeden z tych rzeczy przy każdym dniu e, właśnie grudnia. Zepsułam bardzo ładny kalendarz. O nie, o nie, o nie. Zepsułam, zepsułam. Zepsułam. No nie, pilniczek tu jest. Pilniczek. Ach, jest troszeczkę mi się zepsuło. No to nic, skleję taśmą i jakoś to będzie. <laughs> Taśma przy, przy wszystkim pomoże normalnie. No taki, numer jedenaście, o jedenaście to takie, to chyba będzie pędzelek, coś tam myślę. Więc nie umiem tego otworzyć, bo coś takie, co tak idzie, o tak idzie, zobacz, o, o tak. To sztuczka.
Uff, dobrze. Tutaj nie wiem, co tutaj jest, dlatego że to jest taka taśma. I możecie zobaczyć tylko o tak, spróbować. Nie wiem, co to jest dokładnie. Nigdy czegoś takiego nie miałam i musiałam to tak rozerwać, żeby ogólnie, żeby po prostu, żeby się do tego dostać. No to nic. Jakoś, jakoś dam radę. Dobrze, numer dwanaście. dwanaście to... O, będzie dobrze. Co to jest? O, to jest chyba taka sól, dobrze. To jest sól, bardzo, bardzo, bardzo ładna sól. Pewnie to będzie. I ona chyba odmadza y, skórę, coś takiego. Bo ja właśnie miałam taką morską sól i sobie dodawałam i no. E, I później y, miałam taką skórę, taką... Nie wiem, jak to uznać. Y, teraz numer dwanaście. Tak, <laughs> chyba. E, więc teraz... O, to jest kula do kąpieli. Okej, zostawiam ją. E, nie wiem, czy widzieliście, ale to jest kula do kąpieli. I tak, ogólnie to... Mm, ten palec mnie boli, dlatego że tutaj mi się troszeczkę złamał paznokieć, znaczy nie złamał, tylko tak wygiął mi się strasznie i to jest na serio uczucie. O nie! Nie będzie widzieć przez chwilę, tylko będzie widzieć gniazdko. Um, o, i ten chłopiec. Um, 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 o nie, o nie, o nie. Poczekajcie. Gąbka to jest. Gąbka, gąbka, gąbka. Bardzo fajna gąbeczka. O Boże, co ci się stało z twarzą? O nie, za daleko to wzięłam. Gąbka to jest taka ładna gąbeczka. Chyba już widzieliście, bo przecież wam pokazywałam, ale jeszcze raz pokazałam, więc czternastka to pechowa liczba. Niedługo mój numer będzie, czyli szesnaście, w dzienniku to jest takie małe, więc pewnie coś pechowego, tak jak ten. I to myślę, że to będzie, nie wiem co. To otwieramy. Co to jest? Co to jest? Co to jest? E, to jest mój były numer w dzienniku, bo doszedł e, taki, taki e, jeden człowiek do mojej klasy i to jest taki, nie wiem, to jest chyba, okej, okej, okej. To jest face wash. Dobrze, <laughs> nie wiem jak, face wash. Mm, tak, chyba tak się to zgadza, nie umiem czytać po angielsku takich nieznanych firm, kosmetyków i ten, no, widzicie? O, to chyba będzie bardzo fajne to. I wszystko jest z spa takiego. szesnaście. O, szesnaście to akurat to mój numer w dzienniku, więc no, więc O Boże! Siedemnastka to też duży jest, ale trudno się otwiera. I nie wiem, co będzie. Gdzie dwudziestka czwarta? Dobrze. Mm, ogólnie to... Okej. Nie pamiętam, czy ja mówiłam to, bo przed chwilą musiałam... No. No, musiałam y, nagrywanie na chwilę wyłączyć i ten... No, bo coś mi się stało z kamerą i no. Tak. Y, tutaj jest... Um, jest y, o! Tu jest um, Merber, czyli to chyba jest z wiśnią, y, wiśniowe, nie wiem. Tak, w kamerze to wygląda troszeczkę mniej fajniej, ale w rzeczywistości to jest takie normalne. Znaczy w kamerze to wygląda fajnie, ale nie, nie widzę takich kolorów, takich, no. No, osiemnastka to pechowa, czekaj, osiemnastka to... Nie pamiętam kto to, więc no, więc... Mm, więc mm, jak sobie przypomnę, kto to jest z mojej klasy, to tak wam nie powiem, bo nie mogę mówić. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Muszę to zobaczyć. Nie, to jest... Nie, poczekajcie, ja to wyjmę. To jest coś takiego. Jak widzicie, to jest taki krem. To jest taki krem i zobaczcie, jak on wygląda może w środku. W środku ma e, taki plastik, więc na moim Instagramie Alicja Podłoga y, ty, czyli YouTube, y, ty, em, znajdziecie właśnie, y, jak wygląda ten krem w środku i jak razem wyglądają te wszystkie rzeczy i ten. A ja, ja na razie zamykam. Dobrze, osiemnastka była, no, fajna, e, można powiedzieć. O, dziewiętnastka teraz. O nie, o nie, czekajcie. Dziewiętnastka jest znajoma. He? Dziewiętnastka jest znajoma, więc później sobie zobaczę, czy już jest taki kremik. Dobrze, zamykam. I teraz dwudziestka i jeszcze cztery numerki. O nie. <laughs> O, tutaj jest podobny taki krem, tylko że on jest bardziej biały. Widzicie, widzicie? I e, jak wygląda w środku, też będzie na moim Instagramie i pamiętajcie, e, tam mnie zaobserwujcie, tutaj mnie zasubskrybujcie. Na TikToku nie musicie mnie obserwować, ale możecie. E, I no, jakoś się dogadamy. Co nie? Tak, dwudziestka pierwsza, dwadzieścia jeden o tu, osiem, osiem.
O, jak oni się... To jest gumka z, y, za scrunchies. Nie wiem, scrunchies? Nie wiem, no nie pamiętam, ale to jest ta gumka i ona jest bardzo ładna. Na pewno na Wigilię ją użyję. Nie, na Wigilię te rzeczy muszę użyć. Muszę użyć na Wigilię. Ja to użyję na Wigilię i y, na moim Instagramie w czasie Wigilii właśnie zrobię zdjęcie, jak to, jak się szykuje. Tutaj będzie jak się szykuje, a tam będzie y, efekt końcowy i tutaj będzie efekt końcowy, bo wiem, że nie każdy ma Instagrama, więc no. Nie wiem, czy to wstawię na serio na YouTube'a, ale na pewno to wstawię, bo to jest na serio piękne, co tutaj się czaruje. I zobaczycie mm, moją twarz też. Z tego się nie da otworzyć. dwadzieścia dwa, więc poczekajcie. Otworzę to i wrócę do was. O Boże, jaka to jest fajna kula do kąpieli, taka stopa. O Boże, jakie to fajne. Zakrywam dwadzieścia dwa. Znaczy dwadzieścia dwa zakrywam i dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy. Ej, a jak mnie oszukali? O, to jest akurat. Rozejrzałam się po tej stronie i od razu zauważyłam. O, wow. O, to jest taki psikacz, nie wiem do czego, ale fajny. Po, polecam ten kalendarz, nie wiem ile on kosztował, ile... Ile o... Znaczy, nie pamiętam ile on kosztował, ale coś około stu złotych. Sorry, ale moja siostra, sorry, ale moja siostra przyszła starsza i jak usłyszycie jakieś dźwięki Elo, Elo trzy dwa zero, to od niej dobiegające, więc tak, e, e, pokazywałam, a, pokazywałam już, to jest bardzo ładne. I tak, i kolejne, czyli ostatnie okienko dwadzieścia cztery. Nie wiem, czy tam będzie. Mam nadzieję, że... Mm, mam nadzieję, że siostra mi nie podpowie, ale... To jest... O Boże, nie, to jest ładne. To jest akurat ładne i też to będzie na moim Instagramie. Jak właśnie, y, jak to wygląda w środku. Oczywiście, mm, oczywiście nie każdy ma Instagrama, więc jeszcze, jeszcze coś tam wymyślę i na YouTube'a wrzucę i na YouTube'a wrzucę właśnie taki film z otwierania też tego, tylko to będzie chyba tak dwa, trzy, cztery lub tydzień przed świętami, więc zapraszam. Ym, tutaj, tutaj się pokażę y, właśnie mój Instagram, y, y, tutaj mój TikTok i I, i się z wami już żegnam i tak. I moja opinia na temat tego kalendarza to jest, że to jest idealny y, kalendarz dla ym, od dziewięciu do ym, tak trzynastu, dwunastu lat. Oczywiście. To zależy też y, po prostu jaki ma styl i ten, więc polecam. Więc pa pa!